Mamy.
Gramy.
Więc tak, żeby y, tego kartę wirtualną Bookinga ściągnąć, najpierw trzeba wziąć karteczkę z, z Bookingu, tak? Te stare są w Bookingu, a wszystkie nowe, wszystkie nowe rezerwacje czy aktualne, one są, one są w naszym hotelgramie przez trzy dni od wymeldowania się gościa. Więc jak mamy taki numer karty z, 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 albo z Bookingu ściągnięty, albo z hotelgramu, to po prostu wchodzimy na terminal płatniczy, tak? Wpisujemy kwotę do pobrania dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, tak, zero zero, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tak trzeba wpisać. No i zatwierdzamy zielonym, nie? Tak jak normalna płat-, normalna płatność. I teraz teoretycznie powinien ktoś, jakby był, był nie z kartą, no to przykłada kartę, a jeżeli, jeżeli tej karty nie mamy, bo ściągamy ją wirtualnie, więc naciskamy przycisk tutaj. Hop. I mamy teraz opcję albo blik, albo ręczne wprowadzanie. Ok, i zatwierdzamy. Wy-, wy-, wybieramy ręczne wprowadzanie i zatwierdzamy. I teraz musimy wpisać wszystkie numery, które mieliśmy tutaj ściągnięte wcześniej, czyli card number, czyli numer karty, tak, wpisujemy, zatwierdzamy i wpisujemy ważne, ważny, czyli następny numer, data ważności. I zatwierdzamy. I wpisujemy kod, tak jak na karcie jest z tyłu na odwrocie, mamy ten kod. Jest autoryzacja, tak? Podpis zgodny, tu niby dla klienta, czyli drugi raz drukujemy. Hop, i to tyle. Na terminalu płatność jest pobrana, teraz tą samą kwotę wpisujemy na kasę fiskalną, tak? Naszą płatność, czyli po prostu tak jak zwykle mamy dwieście dziewięć, tutaj jakąś kwotę, yy, tak, i to jest hotel, więc kod dwa, tak, mamy razem F cztery i ja tutaj, żeby od, jakby od, yy, inaczej z, wpisuję numer osiem, czyli mobilna, żeby to było tak, a w sumie nie ma wielkiego znaczenia, ale tak zrobię, nie? Więc, więc tak myślę, że to będzie zawsze można później. No i tyle. Na tym się kończy transakcja cała.
Dziękujemy.
Dziękujemy.